Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Gościem Paco kropka P L jest Karolina Michalczuk, nasza najlepsza pięściarka. Karola, przed tobą pierwsze zgrupowanie kadry.
Tak, wyjeżdżam jutro właśnie na zgrupowanie kadry do Cetniewa, takie tygodniowe. To jest takie przygotowanie do następnego zgrupowania w Wiśle, yy, które trener Piotrowski mówi, że tam będzie bardzo ciężko, także musimy troszkę tak podbudować się pod to zgrupowanie w Wiśle.
W Wiśle trener zapowiedział, że będziecie jeździły na nartach. Nie zjeżdżały, ale jeździły. Jak myślisz, możesz być drugą Justyną Kowalczyk?
Nie, nie, Justynie na pewno nigdy nie dorównam, nawet nie będę się starała, nigdy nie jeździła, nie biegałam na biegówkach, pierwszy raz w życiu będę biegała. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, także yy, do Justyny to nigdy nawet bym się nie porwała. Zobaczymy, jak mi to będzie szło.
W ubiegłym tygodniu okazało się, że Mistrzostwa Świata w Chinach odbędą się dwa tygodnie wcześniej, od dziewiątego do dwudziestego maja. To dobry termin?
No ja myślę, że lepiej, że przesunęli do przodu, będzie więcej wypoczynku. Jeśli zdobędzie się kwalifikacje, to będzie dłuższy okres do przygotowania drugiego szczytu formy. To najważniejsza impreza i wiadomo, tylko głównie szykujemy się do Mistrzostw Świata. Ta pierwsza ósemka leci do Londynu, także no to jest najważniejsza impreza w tym roku jak na razie.
To jest szansa, że jeżeli by się nie udało, odpukać oczywiście, to wtedy z rankingu światowego mogłabyś awansować do, do Igrzysk Olimpijskich.
To znaczy ja to na te rankingi to nie liczę, muszę się zakwalifikować osobiście właśnie wywalczyć sobie tę klasyfikację, bo tak to jakoś tak nie, w ogóle nawet nie biorę pod uwagę tego rankingu, bo wiadomo, jak się zakwalifikuję, to będzie pewne, nie? A później z rankingu to tak czekać, nie, nie wiadomo, czy pojedzie się, czy nie.